Cześć moi kochani, dzisiaj idziemy do sklepu, żeby kupować moim rodzicom prezenty, bo za niedługo jest dzień babci, dzień dziadka, a w, nie pamiętam już chyba w którym, dzień dzień mamy. I dlatego chciałam też pokazać, nie pokażę wam, w którym sklepie jestem, bo musiała, musiała, bym musiała to połączać, te, te filmiki, a dzisiaj nie chcę się tego robić, bo mam bardzo dużo jeszcze do zrobienia, więc pokażę, e, tylko nagram ten filmik i zaraz kolejny. A jak będę już wrócę do domu, pokażę wam, jak pakuję te prezenty po prostu, bo nie chcę mi się e, pokazuję wam, co kupuję, tylko będę robiła zdjęcia i wam wstawiała po prostu. Dobra. Więc idziemy teraz do Polomarketu. Będę tylko wam teraz powiem, gdzie idę. Do Polomarketu, e, do zoologicznego, do Rossmanna, do kawiarni, mm, do sieci trzydzieści cztery. Więc dużo mam do przejścia. Jeszcze muszę być zaraz. E, będzie dla, dla was e, za e, kilka godzin. Dla mnie też. Dla was to będzie takie hop siup, że zaraz już będziecie to widzieć na film, a ja muszę to wszystko montować i wtedy to dopiero mi wejdzie. Dobra. Mam torbę zapakowaną e, dużymi siatkami, bo będę miała bardzo dużo jeszcze do kupienia. Dobra, już jesteśmy. No i teraz baja, bo muszę się pokończyć. Teraz będziecie widzieć już mnie później w domu na drugim filmiku, będzie troszkę dłuższy, więc baja. Dajcie łapki w górę.